Cieszymy się ogromnie, że możemy po raz kolejny wystawiać się na targach energetycznych Energetap. Cieszą się one ogromnym zainteresowaniem. Jest to rzeczywiście moment, kiedy możemy podsumować i nasze dokonania, nasze realizacje i w elektroenergetyce, ale również i na rynku górniczym, w którym Energoaparatura od ponad półtorej roku się również zaangażowała. Dla nas budowa bloków energetycznych, ale również odnowa, remonty, modernizacje linii energetycznych są bardzo interesujące. Staramy się rzeczywiście uczestniczyć w tych najbardziej nośnych przedsięwzięciach, ale również działać aktywnie w zakresie czynnych konserwacji, remontów w ramach potrzeb elektroenergetyki. Myślimy, że ten miks energetyczny będzie sukcesywnie rzeczywiście dopasowywany do potrzeb naszego kraju. To uważamy, że powinno być przeprowadzane w sposób taki racjonalny, rozważny, nierewolucyjny, a taki, który rzeczywiście będzie się wkomponowywał i w potrzeby naszego kraju, ale oczywiście w ramach akceptacji nurtu europejskiego. Uważam, że na pewno jest to perspektywa kilkunastu lat. To wymaga naprawdę bardzo dużego, rozważnego podejścia do tej sprawy. To wydawałoby się może, że są decyzje takie jednoznaczne, ale musimy też szanować nasze dobro, surowce i w sposób właściwy je rzeczywiście wykorzystywać w elektroenergetyce.